Witam serdecznie, Szachowa Polsko. Lecimy z kolejną partyjką. Tym razem naszym przeciwnikiem jest Mr. Pepsi Max, zawodnik o rankingu powyżej 2400, Duńczyk. Także zobaczymy, co tutaj kolega zaprezentuje. Mamy póki co obronę nowoczesną. Ja tutaj mam ten swój systemik, gdzie gram przeciwko temu gońcowi na G7. Bardzo spokojne, bardzo fajne ustawienie, kontrujące. Mam przewagę przestrzeni w centrum. To jest wszystko, czego ja wymagam od debiutu. Wszystkie figury mają naturalne dla siebie miejsce, nie mam żadnych problemów w tej pozycji. Robię sobie taki manewr skoczkiem, wyprowadzam sobie potem gońca. Nigdy żadnych problemów z obroną Pirca czy obroną nowoczesną dzięki temu nie posiadam, a często właśnie rywalowi na tym zależy. O, graliśmy już z tym przeciwnikiem, także ciekawostka. Ciekawostka taka, zagrajmy skoczek D2. Myślałem o E5, ale nie ma co się właśnie tutaj wierzgać. Po prostu wprowadzamy figurki do gry. To jest fajne, że możemy grać te pozycje tak mocno na automacie, nie? Zobaczymy, co tutaj kolega zaproponuje. Pewnie E5 jakieś. I co on by tutaj chciał uzyskać? Bo pytanie, czy my teraz idziemy tym skoczkiem w tym kierunku, czy w tym kierunku, nie? Bo w którymś powinniśmy. Skoczek C4 mi się trochę nie podoba, że po biciu biciu jest D5. Chociaż po biciu na D4 mogę zbić też skoczkiem, ale nadal wchodzi D5. Także ja raczej sobie zgodnie z planem odejdę skoczek F1 w tej pozycji. To jest taka moja myśl. EDCD, D5, E5. Klasyka gatunku. Pytanie, czy D5 może od razu zagrać przeciwnik, ale po D5 chyba mogę zbić na D5. Na E4 po prostu to zbiję. Rywal ma pewną inicjatywę za pionka, ale nie jest to chyba wystarczające. Może też nastąpić EDCD i C5, żeby po D5 tego gońca rozegrać. Taka troszkę partia hiszpańska nam z tego wyjdzie wówczas. Ale wydaje mi się, że we wszelkiego rodzaju tego typu pozycjach raczej jest to w porządku sytuacja dla białych. Przynajmniej powinna być z reguły. Ale tak, jeżeli grałbym na miejscu przeciwnika, to na pewno EDCD i C5 bym zagrał. Hetman E7 wydaje mi się, że to nie jest krok w dobrym kierunku, bo tutaj jednak wieża stoi na linii z hetmanem. Czy inaczej, hetman stoi na linii z wieżą. Tak więc rywal będzie musiał zawsze uważać na tego typu rzeczy i pewnie to jest znak, że nie będzie chciał tego pionka ruszać, no bo wtedy jak zniknie ten pionek, to będę mógł zagrać sobie E5, no i oczywiście dzięki temu no właśnie wykorzystać fakt, że ten hetman nie stoi tutaj najlepiej. Także myślę, żeby nie zagrać A4, potem może B3 i tego gońca na A3, żeby nie wyrzucić. To wydaje się być spoko. Mogę zagrać H3, skoczek G4, wtedy nie będzie nigdy. Wtedy bardziej z planem goniec E3, hetman D2 i gońcem na H6, nie? Co też nie jest głupie. Rywal gra H6, ja zagram H3. Zagrajmy jak najwięcej takich dobrych, prostych ruchów. No rywal będzie chciał zagrać B5, więc wrzucę A4. To na pewno nie jest złe.
Tutaj jak ten król stoi na diagonali z gońcem, czasami pojawiają się jakieś takie dodatkowe możliwości, ale na razie chyba nie, bo mówię, ten pionek tutaj stoi. On musiałby iść do przodu na E5. Kiedykolwiek ten pionek pójdzie na E5, pozycja białych zacznie się bardzo mocno rozkręcać. Także A4, pytanie, czy rywal będzie chciał zagrać A5, wtedy ja zagram B3 prawdopodobnie. Ojej, wieża D8, ten ruch nie jest... Nie jestem fanem tego ruchu. Ja chyba zagram B3 mimo wszystko. Z planem właśnie goniec A3. Taki miałem pomysł. Zobaczcie, jak to harmonijnie ta pozycja wygląda, nie? Wszystkie figurki stoją bardzo zdrowo, mamy pięknie strzeżone centrum. Rywal ma ograniczonego gońca przez mój łańcuch pionkowy. To jest po prostu bardzo zdrowa pozycja. Okay, nie jestem wielkim... On chce chyba przerzucić tego hetmana na C7 jednak. Okej, może się wyrobić. Może się z tym wyrobić czasem. Może C4 tak trochę podkusić go do bicia właśnie, żeby wtedy E5, ale może mogę nie być na to przygotowanym jeszcze wystarczająco. Tego się troszkę obawiam. Kurczę, goniec A3. Goniec A3, hetman C7 to jest taka dość ważna pozycja. Wtedy mogę hetman D2. Ale on i tak będzie chciał tego hetmana tu przerzucić. Tylko pytanie, czy może nie lepiej jednak goniec B2 od razu zagrać. Dobra, zagram goniec B2 jednak. Bo jak zagra hetman C7, to wtedy zagram C4. I to wydaje się już być nieco bardziej w tempo. E bije D4. Goniec bije D4, skoczek E6. Goniec C3. Jakoś to wygląda. O, skoczek E6 od razu, czyli rywal tutaj stara się za wszelką cenę DE, DE, skoczek E5 i skoczek F4. Jakieś takie dziwne taktyki właśnie przeprowadzić i może mieć to sens, przyznam się szczerze. Dlatego raczej nie będę się w to wdawał, tylko zagram po prostu hetman D2. Pewnie teraz rywal zejdzie hetmanem na C7. Okej, skoczek F4. Tego ruchu nie jestem pewien. Ja chyba zejdę gońcem na C2 mimo wszystko. Na F1 też ten goniec stoi dobrze, oczywiście broni bardziej mojego króla.
Pytanie, czy ten mój król wymaga aż takiej obrony. G5 jest samobójstwem. Zagram goniec C2. Zagram goniec C2, nie boję się tego ataku. A wydaje mi się, że tutaj goniec strzeże pionka na B3. Chociaż B5 teraz troszkę bardziej dopuszczam. Ale moim planem jest wieża D1, ta wieża na D8 wtedy będzie potrzebowała dodatkowej obrony. C4 jest sympatyczną opcją, bo ten skok... Nie, według mnie jest ok. C4 teraz w ogóle, nie? Jeszcze wieża D1 jakby się udało zdążyć. I bo po C4 nie ma bicia, bo skoczek podwisa, nie? To jest w ogóle duży problem dla przeciwnika. Okej, goniec E6. No i pytanie, czy C4 właśnie nie powinienem od razu grać. Na ED mam hetman bije F4. C4 wygląda jak dobry ruch. Kurczę, może C5 być. Mogłem się pośpieszyć. No właśnie to jest to, nie? Że czasami człowiek się pośpieszy jeden ruch. Bo nie mogę nic nie zrobić wtedy. Jak przepchnę, to on odejdzie gońcem po prostu. Cholipka. Mogłem to przygotować. Hetman na E3 na przykład. To nie jest zły ruch, tylko po prostu mogłem to lepiej przygotować jeszcze, no. C5, bicie, bicie, hetman E3. Skoczek D7 jest takie coś. Okej, koń H5. No właśnie, bo on w sumie nie musi w ogóle reagować na to. No ale... Huh. Wieża D1. Skoczek bije G3, bicie na G3. Koń H5, król H2. Nie, nie chcę psuć tej struktury. Bicie, bicie, wieża D1. Nie ma sensu psuć sobie tej struktury. Stoję zdrowo, stoję zdrowo. Normalnie. Jest ok. 2 minuty więcej na zegarze. Chcę przestawić hetmana na E3 teraz. Po biciu na D4, czym bijemy? To jest też ważna kwestia. Gońcem nie jest głupie. Okay, skoczek wraca na F4, to jest takie troszkę igranie z ogniem moim zdaniem. To jest moim zdaniem igranie z ogniem. Co on chce F6 zagrać?
No hetman E3 wydaje mi się bardzo dobrym pomysłem. Jeżeli F6, nie wiem, czy ja C5 nie zagram, żeby zburzyć tę jego pozycję. Tak, C5 wydaje się być bardzo ciekawą opcją. <clears throat> Bicie na D4 nie działa, bo hetman bije F4 mogłoby się wydawać, że D3, ale wtedy mam goniec G7. I po biciu na C2 jest hetman H6 i mat. Tam wchodzi. Może on grać na to, że nie mogę zbić skoczkiem, bo tu jakieś hetman G5 czasami się pojawiają groźby. Ale no właśnie, C5 wydaje mi się, że tutaj mam. Wydaje mi się, że C5 to jest taki ruch, którego można nie dostrzec. Po biciu na C5 bicie na E5. Tylko pytanie właśnie, czy mogę na to pójść? Bo znowu to hetman G5 tam wchodzi. Może się pośpieszyłem troszkę? Znaczy, to i tak wyglądało bardzo zdrowo, nie? Okej, ten ruch mi się nie podoba. Nie, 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 ten ruch mi się bardzo nie podoba. Czekajcie, bicie, bicie. Come on. Pogoniec H3 mam hetman bije F4. O co chodzi? Bo on chce zagrać tu. No ale ja biję skoczka. Bicie na E5, odchodzę hetmanem, wisi na D6, to jest koniec. To jest po prostu koniec. Wow, dobra. Zdobyliśmy. No i o tym mówię właśnie, Pirc Defense. To jest moim zdaniem antidotum przeciwko Pircowi. Zobaczmy sobie przegląd tej partii. Pniemy się dalej w górę. Ja oczywiście zawsze po każdej wygranej, jak idzie pik rankingowy do góry, to muszę sprawdzić, na jakim miejscu jestem. Także zobaczmy, jak to się teraz prezentuje. Czy ego tu... Kurczę, 32 miejsce, jestem wyżej. Byłem chyba 37 albo 36. Ostatnio jak patrzyliśmy. Zobaczcie, wygraną przeskoczyliśmy dwóch arcymistrzów. Christophera Yu i chyba Smilia. Ilia Smilin Ilia, tak. Zawodnik też 2600 mocno, także zobaczmy, że mocno się pniemy. Top 32. Następna wygrana może nam dać, no, miejsce w top 30, jakby tak 4 punkty zarobić. To by było bardzo fajne już, bardzo, bardzo fajne rozstrzygnięcie. No i przede wszystkim coraz bliżej do tego mitycznego 2660. Także zobaczmy tę partię, bo to naprawdę była przyjemna giereczka. Co tutaj kolega Mr. Pepsi Max zepsuł? Znaczy on po prostu spotkał się z zawodnikiem, który wiedział, co robi. Ale no właśnie zobaczmy, bo Bo mogło być różnie. Ciach, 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 C3, goniec D3, roszada, wieża E1, skoczek D2, skoczek F1, skoczek G3. Cały czas to A4 widzimy, tak? Komputer podpowiada. B3 mi się podobało. A5, A5, żeby nie dać rywalowi A5 ma sens. Tylko potem bałem się, że jak zagram A5, to że wieża B8 i do B5 będzie łatwiej przeciwnikowi dojść. Także nawet tu wydaje mi się, że zagrałem w porządku. Okej, goniec C2. Czemu to jest aż taki duży błąd? Czyli jednak, żeby na F1, żeby ten goniec bronił tego króla. Okej, ja może trochę zbyt optymistycznie podszedłem do sprawy. Tu wydawało mi się, że C5 jest bardzo ciekawym ruchem. Wow, koń F5, dobra, tego nie widziałem. Koń F5 to jest fajny ruch. O wow. Żeby po biciu, biciu, jak odejdzie goniec, to wtedy taką mam sztuczkę. I po biciu tu wchodzi. Cholerka. Szachy są ciekawą grą. Koń H5, bicie, bicie, bicie. Wieża D1. Hetman E3. No i wydawało mi się, że C5 musi być dobrym ruchem, ale problem jest taki właśnie, że ja przeoczyłem to, że po biciu, biciu, biciu ja za bardzo nie mam jak zbić na E5, bo wchodzi hetman G5 i ja tu przegrywam. No, zapomniałem o tym na śmierć. Także ja po biciu na C5 prawdopodobnie musiałbym bić na C5 również. Ale to jest właśnie, no jakby samemu stworzyłem sobie słabość. Goniec F8, no to tutaj mogłoby być kiepsko. Z niczego. No, za mało cierpliwie grałem. Tak samo właśnie tu C4 niby dobre, ale za mało cierpliwie to rozegrałem. No ale rywal też, no hetman D7 to jest beznadziejny ruch. Rywal pewnie przeoczył po prostu, że on myślał, że coś takiego będzie, nie? Chociaż nawet tutaj po G3 nie za bardzo widzę, co on tutaj miałby osiągnąć. Tam jakieś dużo motywów tu wchodzi. Nawet się nie zdziwię, jak czasami jakiegoś hetmana mogę oddać. No ale pewnie nie ma takiej potrzeby. Także finalnie mamy bardzo przyjemne zwycięstwo, naprawdę, w 23 ruchy, które pnie nas w górę i zbliżamy się do szachowego szczytu. Do Mount Everest. Tak jest. Serdecznie dzięki za to, że byliście. Zapraszam na content dla wspierających na weekendzie, do dołączenia do grona wspierających, na wykłady debiutowe, głosowanie odnośnie kolejnych wykładów debiutowych, no i ogólnie do przeżywania ze Szparumenem tego jesienno-zimowego okresu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Pa, pa!